Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Koszykarki C C C Polkowice w pełni wykorzystały atut własnego parkietu i pokonały w finałowym meczu V S M S P L Cup obrońcy tytułu Wisłę Can-Pack Kraków siedemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu trzech.
Pomarańczowe doskonale rozpoczęły finałową potyczkę i po pierwszej kwarcie miały na swoim koncie już osiemnaście punktów przewagi. To właśnie pierwsza odsłona spotkania miała decydujący wpływ na dalsze jego losy. Przewaga wypracowana w pierwszej kwarcie wystarczyła do końcowego triumfu.
Pierwsza połowa w ogóle pod nasze dyktando, świetna skuteczność, no, mając Belindę Snell, Inekę, no, świetne, świetne akcje, świetnie, świetne, świetne zawody zagrałyśmy w dwie pierwsze, przez dwie pierwsze kwarty. W drugiej, w trzeciej i czwartej kwarcie gdzieś, nie wiem, przyszło lekkie rozluźnienie, może dlatego, że dużo prowadziłyśmy, ale też popełniłyśmy trochę błędów w obronie. E, rozrzucała się Phillips i to było naszym głównym problemem.
Priorytetem było to, żeby zacząć od samego początku jak najlepiej, przede wszystkim w obronie zatrzymać wspaniałą Tinę Charles z Wisły. I cieszę się, bo od pierwszej minuty pokazałyśmy, że to my rządzimy tu na własnym boisku. Efektowne akcje, które przerodziły się w, no, w dość dużą przewagę, którą mogłyśmy później cały czas utrzymywać.
Sukcesy C C C zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej służą nie tylko promocji polskiego basketu, ale także gminy Polkowice.
Samo uczestnictwo już The Best Eight to już jest y, chyba y, sukces no, na miarę y, polskich, y, polskiej koszykówki. Y, jak tam będzie, to zobaczymy. Nie będzie łatwo, grupa bardzo mocna, ale już mówię, samo uczestnictwo jest y, sukcesem dla C C C Polkowice. Naprawdę wyjątkowy sezon, ale jeszcze wiele przed nami. Ale już jest pięknie.
W tygodniu pomarańczowe czeka jeszcze trzeci mecz play-off z Widzewem Łódź, a następnie mecze w ramach Euroligi.
Po emocjonującym meczu piłkarze trenera Pawła Hapala pokonali Jagiellonię Białystok dwa do jednego. Bramki dla K G H M Zagłębia Lubin zdobywali Michal Papadopoulos i Boris Godal. Jedynego gola dla gości strzelił Daniel Quintana. Remisem dwa do dwóch zakończyło się pierwsze spotkanie piłkarzy Miedzi Legnica w rundzie wiosennej. Podopieczni Bogusława Baniaka mecz wyjazdowy z Bogdanką Łęczna kończyli w ósemkę po czerwonych kartkach dla Banego, Bartczaka i Wołczka.
Piłkarze K S Polkowice przegrali jeden do czterech z Rozwojem Katowice. Honorowego gola dla zielono-czarnych zdobył Szymon Skrzypczak. Spotkanie zostało rozegrane w, w ramach osiemnastej kolejki drugiej Ligi Zachodniej. Siatkarze występujący w pierwszej lidze rozegrali przedostatnią kolejkę w rundzie zasadniczej. Cuprum Mundo Lubin podejmowało na własnym parkiecie zespół Kampera Wyszków.
W ostatnim meczu rundy zasadniczej na własnym parkiecie Miedziowi pokazali charakter i po bardzo zaciętym, obfitującym w wiele efektownych akcji spotkaniu pokonali Wyszkowian trzy do jednego.
Dzisiaj chcieliśmy zdobyć trzy oczka, wiedzieliśmy, że rywal postawi wysoko poprzeczkę, zagrał bardzo dobrze fragmentami, ale momentami też e, zagrał tak, jak miał zagrać, bo nie grał praktycznie prawym skrzydłem z drugiej linii i wiedzieliśmy o tym, a mimo wszystko troszeczkę nie potrafiliśmy tego do końca wykorzystać, bo ten mecz powinniśmy skończyć trzy zero. Na szczęście wygraliśmy za trzy punkty, mamy nadal trzy punkty nad tym rywalem i tak jak pan mówi, no jeden ciężki mecz, ale w tym momencie wszystko jest w naszych rękach.
M V P spotkania został wybrany Daniel Wilk, który walnie przyczynił się do zwycięstwa Lubinian.
Nie ukrywam, to jest pierwszy moje M V P w tym sezonie, cieszę się z tego powodu. E, no, ciężko, ciężko, nie powiem, było mi się znaleźć e, w tym klubie na początku, w szczególności w pierwszej rundzie. Wiele czynników to powodowało, ale, ale tak jak mówię, trzeba patrzeć optymistycznie w przyszłość.
W ostatnim meczu rundy zasadniczej podopieczni Pawła Szabelskiego zagrają na wyjeździe z liderem rozgrywek pierwszej ligi Czarnymi Radom.
Przedostatnią kolejkę rundy zasadniczej rozegrały także piłkarki ręczne Superligi. K G H M Metraco Zagłębie Lubin pokonało na wyjeździe Olimp Beskid, Beskid Nowy Sącz dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu. Miniony weekend nie był udany dla zespołów piłkarzy ręcznych z naszego regionu. Chrobry Głogów przegrał na własnym parkiecie z Powenem Zabrze trzydzieści do trzydziestu jeden, natomiast siódemka Miedź Legnica uległa na wyjeździe Piotrkowianinowi osiemnaście do dwudziestu pięciu. I to wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.